Siema, tu Radar i szybkie zasady gierki Printing Press od wydawnictwa Granna. Gierka będzie miała swoją premierę 5 października na targach Essen Spiel. Na początku gry każdy z graczy wybiera sobie postać. Mamy w gierce 5. Tu mamy licznik inicjatywy i umiejętność tej postaci. Postać jest dwustronna. Gra postaci mamy 5, gra trwa 3 rundy. Tu jest wszystko fajnie rozpisane na planszetce, co robimy po kolei, jaka jest faza rundy. Wszystko zaznaczamy taką łapką kota. Na początku wybieramy sobie kontrakt, na który składa się ramka i płytka. Ramek jest 16, płytek jest 16. Zawsze wybieramy ilość plus graczy plus 1. Gracz, który wybiera jako ostatni, dobiera sobie kostkę inicjatywy. W gierce mamy ich 7. Inicjatywa jest ważna o tyle, że w następnej rundzie czy tam fazie decydujemy, ilość inicjatywy odpowiada, kto zaczyna pierwszy daną rundę. Więc po wybraniu kontraktu w każdej rundzie dobieramy 6 kart. Karty dokładamy tak samo jak ramki i płytki, czyli liczba graczy plus 1 i spośród tych trzech kart każdy wybiera sobie jedną i od razu układa na swoim tutaj, powiedzmy, kontrakcie. Tu mamy pozostałość po naszej dwuosobowej partii. Więc w gierce przez 3 rundy ułożymy 3 takie zestawy. Już teraz tu widać, że punktujemy tylko za układ 3 razy 3. Reszta, co nam powiedzmy wystaje za ramkę, jest niepunktowana. Sami decydujemy, jak to układamy. Warunek taki, że powiedzmy kartę możemy tylko zakrywać, nie wkładamy pod spód. Jest jedna postać, która pozwala wkładać pod spód, ale raczej zakrywamy. Czyli musi się stykać i musi być, nie możemy kart obracać do góry nogami. Czyli jak karta jest powiedzmy pionowa, to układamy w pionie, poziome w poziomie. Tak układamy sobie 6 przykładowo ułożę tutaj. I na końcu musimy zdecydować, że na przykład punktujemy za zestaw ten. Co punktujemy? Punktujemy dwie rzeczy z ramki plus dwie rzeczy z płytki. Jeżeli zrobimy dwie, dostajemy jeszcze bonusowe punkty. Tu mamy punkciki za to punkciki i jeszcze podczas każdej rundy mamy jeden dobór kart w kółeczku. Jest to moment, w którym na płytce, na ramce musimy wybrać, każdy z graczy ma takie 3 żetony, musimy wybrać dodatkową punktację, którą będziemy punktowali z wszystkich naszych kontraktów. Tu na przykład w moich punktowałem za niebieskie, za żółte i za czerwone. Gdybym wybrał przykładowo dwa razy ten sam kolor, to drugi raz już jest wtedy punktacja pojedyncza. Tak gramy 3 rundy. Na koniec wszystko fajnie podliczamy. I koniec. I gramy jeszcze raz. I to tyle. Pozdro.